Witam serdecznie. Zbliżyła się jesień, bo właśnie mamy październik, jak nagrywam to, a to jest już czas, kiedy dzień się staje krótszy, fizyczna możliwość pracy to się kończy o godzinie 18, a jak się pracuje, no to wiadomo, tego czasu jest bardzo mało wtedy. Można podłubać sobie godzinkę, ewentualnie półtorej. No i co chwilę pada, co też utrudnia pracę pod chmurką, tym bardziej jak się montuje różne rzeczy, a do montażu zawsze trzeba używać uszczelniacza Siki, który trzeba zaaplikować pod wkręcane elementy, po to, żeby woda się tam nie dostawała, a jak pada deszczyk, no to nie da się do końca tego zrobić. Dlatego prace się trochę wydłużają, przeciągają, ale udało się już zamontować tutaj drabinkę rufową, cały ster, płetwę sterową. O płetwie sterowej chyba nie mówiłem Wam, no bo w natłoku wszystkich prac nie było na to czasu, ale płetwę sterową zrobiłem z jednego jednolitego kawałka dębu, który wyprofilowałem szlifierką kątową. Co ciekawe, była zwykła, prosta deska szerokości decha, bo to grubość 5 cm, szerokość 40, tam parę było, 43 chyba, no i długie tam nam 1,5 metra, nie? Więc kawał dechy, blat, można by stolik z tego fajnie zrobić. No ale ja postanowiłem <laughs> zrobić z tego płetwę sterową z kilku powodów. Pierwszy powód to taki, że sklejka, którą można kupić na polskim rynku, nie nadaje się do tego, żeby pracować pod wodą, jeżeli są elementy, które są przewiercone i znajdują się w wodzie, bo tam po prostu będzie piło. Tak jak jest tutaj, jest sklejka, cały kadłub, ale tam jest wszystko fajnie zalaminowane, zabezpieczone, żeby woda nie szła. Nie ma żadnych przelotów, takich miejsc newralgicznych, gdzie ta woda może znaleźć miejsce, a ona zawsze znajdzie miejsce. No i te sklejki są po prostu dziadowskie. Ta poprzednia płetwa sterowa, która była zrobiona ze sklejki, była oblaminowana, no i wdostała się tam woda, to zbutwiało i się złamała, jak sobie żeglowałem na Mazurach, jak w pierwszym roku, gdy kupiłem ten jacht i go testowałem. Więc postanowiłem, że zrobię z tej deski. Drugie co, to miałem taką deskę, którą dostałem prawie że za darmo, w sumie za czteropaka, od gości na pewnym tartaku. No i co?
I było mniej pracy przy tym, a robiłem to latem, kiedy był natłok różnych innych prac i to robiłem przy okazji. Kiedy zabrakło mi żywicy, nie miałem czym kleić, elementów tam w kokpicie i tak dalej, różnych płyt, no to w międzyczasie, że tak powiem, czekając na dostawę żywicy, wyciąłem sobie, odrysowałem od kształtu starej płetwy sterowej nową. Wyrysowałem, gdzie mniej więcej muszę ile materiału tutaj zebrać. No i najpierw robiłem to takim kółkiem kupionym na szlifierkę kątową, takim jak pilnik do drewna, coś takiego. No a później wygładzałem to szlifierką kątową już z tymi papierem lamelkowym i fajnie to wygładziłem, wyrównałem kształt, udało się idealny uzyskać. No to była po prostu rzeźbienie. Było rzeźbienie, ale jest fajne. Elementy, ok, mogłem przeszlifować, ale jak się już, żeby się błyszczały i nie były pomalowane, wcześniej to było tak zamalowane całe, ale czas mnie tak goni i tak mam mało czasu, że nie mam kiedy nawet czasami nagrywać tych rzeczy, jak na przykład montowałem te rzeczy, bo to jest wszystko dylemat. Albo nagrywać i robić i praktycznie nic nie zrobić, jak już jest tak mało czasu popołudniami, albo coś zrobić i iść do przodu z tą robotą. I tak samo wolę pomontować wszystko, żeby łódka była na gotowo już do pływania, żeby była możliwość pływania nią w następnym sezonie. A jak znajdzie się dodatkowy czas, no to wtedy wezmę papierek ścierny i jak będę miał już wolne, to sobie to wyszlifuję. Tutaj mam pantograf zainstalowany. Ten pantograf kupiłem tam, nie wiem, tanio. 400 zł, 500 może. On jest ze sprężyną taką tutaj w środku. Czy się nadaje, czy nie, powinien. Niby ma 40 kg wytrzymać, ale okaże się. Wygląda nie tak całkiem. No ja bym to zrobił z grubszej blachy <laughs> i jakoś tak mocniej. Zobaczymy, jak się sprawdzi w praktyce. Na razie dajmy mu szansę. Mocując pod każdy element, pod każdą śrubę wciskałem sikę, tak żeby wyszła, żeby trochę mi tu tego uszczelniacza wyszło. Lepiej, żeby wyszło i brzydko wyglądało, niż żeby było za mało i <clears throat> żeby woda sobie tam weszła. A teraz wejdziemy tutaj na górę.
Zamocowaną. Zamocowane wszystko tak jak to ma być. Czyli jest tutaj już podłoga nawet z tej płyty. Tu są płyty na zawiasach, fajnie można otworzyć. O, tam już kambuz jest zainstalowany. Jak się będzie gotować, to się będzie to otwierać, żeby parowało. Oczywiście muszę jakieś takie stopniowe blokady, żeby można było tylko tak uchylnie zrobić. Oczywiście zrobiłem to tak, oddalę trochę. Zrobiłem to tak, żeby można było tutaj otwierać, kiedy te drzwiczki są otwarte. One zajmują trochę miejsca. Tutaj też dałem magnesik neodymowy, tu i tu, żeby te drzwiczki się tutaj fajnie, o, trzymały. I to się w miarę mocno trzyma, więc nie będzie się na przechyłach zamykać. No i tutaj tak samo. Tutaj jest akurat kluczyk, który się zamyka, otwiera, ale nawet jest tak zrobione, że nawet jak kluczyk zostawię w środku, to istnieje możliwość otworzenia tego, że to nie będzie haczyć. Więc tak to jest zrobione. Tutaj będzie bakista, tylko tutaj jest bakista kiblowa. O, kibelek w środku jeszcze nie pomalowany, tam będę musiał wymalować wszystko. Ale tutaj wymyśliłem, o, już tu nawet takie deseczki od spodu przymocowałem. O tak. No i tu mam uszyty taki kawałek, właśnie taki, nie wiem jak to nazwać, taki koszyczek powiedzmy, o. I on to będzie właśnie taka bakista z materiału, która będzie tam w środku. A ty po mnie powtarzasz? <laughs> Dobra, będziemy to montować. No, uszyłem to z materiału takiego bardzo, no z takiego mocnego, wodoodpornego. <clears throat>
Parnego.
Dobra, będziemy montować to. No i oczywiście tutaj jeszcze elementy już tych koszów. Ten cały rufowy wspornik tego masztu, który tutaj trzyma maszt. Jest tutaj uchwyt na koło. Do tego jest przymocowany też ten rumpel i tak dalej. Tutaj te uchwyty tego, powiedzmy, kosza rufowego. No. Brakuje tylko kabestanów, które jeszcze tutaj dam po jednej, po drugiej stronie. No, kluzak, naga, wszystko już jest na swoim miejscu. Ale tutaj masa bałaganu i zabawki mojej córki, która mi tu pomaga w tych remontach.
Oczywiście ona też pozaklejała mi tu taśmą wszystko. No bo to takie fajne zabawy są. O, tutaj drzwiczki do wyjścia, które zablokowane są na razie na szmatkę, ale mam już taki mechanizm, który też tutaj dam, żeby można było blokować to. Mamy tutaj bakistę jedną, tylko ta bakista, tak jak mówiłem wcześniej, otwiera się do przestrzeni ładunkowej, która jest za Kingstonem, czyli za kabiną kiblową i stąd widać tutaj ten kibelek. Dlatego wymyśliłem, znaczy rozważałem w sumie dwie opcje. Jedną opcją było zrobienie tutaj z płyt sklejki, po prostu takiej bakisty, ale wtedy od tamtej strony, od strony kibelka, byłoby widać po prostu wystającą skrzynkę, która byłaby zakończona ostrymi krawędziami, która tam, a tu jest jednak przestrzeń do samego dołu ładunkowa. Nie chciałem też robić ścianki, która by odgrodzała na przykład tą bakistę od kibelka, bo fajnie mieć dostęp do tej przestrzeni właśnie tam z tego Kingstona. <clears throat> Dlatego wymyśliłem taką koncepcję, żeby zrobić bakistę materiałową. I tutaj tą materiałową bakistę uszyłem z materiału wodoodpornego Oxford o gramaturze tam 360 chyba ona była. No i ją tam od spodu przyczepię. Tutaj widać są takie listewki od spodu, tak jak te listewki tutaj są naokoło u góry, to tak samo przykleiłem od spodu na kleju na epidianie. No i założę na to tam od spodu ten rękaw, który tutaj uszyłem. I jak to będzie na tej listewce, to z tej strony też dam listewkę i to skręcę. Czyli będzie w zasadzie ten materiał złapany pomiędzy dwiema listewkami i wkrętami to zostanie złapane, przez co powinno się dosyć mocno trzymać. Wystarczająco mocno, żeby tutaj właśnie jakieś lekkie tam przedmioty dać, jakieś liny, też jakieś takie pierdółki, które dużo nie ważą, dużo miejsca może nie zajmują, a wystarczająco będzie, żeby coś schować. A od środka nie będzie to też przeszkadzać, jeżeli by tam trzeba było wejść, wydobyć coś tam z głębi. Będzie tam też zbiornik wody, żeby tam do tego zbiornika wody mieć dostęp i tak dalej, to nie będzie przeszkadzać tam wystająca skrzynia zrobiona z płyt sklejki. Dlatego tak to właśnie wymyśliłem. Taka jest ta moja koncepcja tego. No i teraz tak, tutaj mam tutaj deseczkę, która będzie od tej strony tam wchodziła. Już ją przypasowałem wcześniej, tylko muszę teraz jakoś uchwycić Ten materiał do tej deseczki. Zrobię to takerem. Gdzieś tu miałem takera, żeby on mi tu chociaż na chwilę przytrzymał przy wstępnym. To się nie będzie trzymać na tym takerze, tylko będzie to ściśnięte po prostu wkrętami. Więc ten taker to tak tylko na przytrzymanie. No i patrzcie, ta przestrzeń jest taka duża, że w zasadzie mogę tutaj sobie usiąść wygodnie. O, tu się tutaj sobie materacyk pod plecy jakiś dać, tutaj światełko świeci, książeczkę wziąć i czytać. Nie, ale tak naprawdę to... O, jakby taki element był tu wystający, to już ciężko by było cokolwiek tutaj coś wejść, coś wyciągnąć, zrobić, a tak zawsze można to gdzieś tam trochę zgiąć, wygiąć, wyciągnąć ewentualnie te rzeczy stamtąd. I tam, gdzie mam teraz obecnie nogi, to tam będzie też jeszcze zbiornik z wodą. <clears throat> Dobra, teraz muszę to naciągnąć tutaj. Ja to takie na styk uszyłem. Ach.
No i pięknie leży. Dobrze to wygląda. Jest to też materiał wodoodporny, więc nawet jakby tam się to otworzyło, woda by tam nakapała czy coś, to tutaj do środka nam nie wleci. Zawsze będzie można to wziąć, wyciągnąć, wytrzepać na zewnątrz. Tutaj te deseczki, no to tutaj jakimś pilnikiem zaokrąglę sobie. No a później to i tak będzie tutaj zamalowane. To jest przestrzeń ładunkowa, ona tutaj nie jest po to, żeby ładnie wyglądać, żeby pięknie się prezentowała. Ona ma być tutaj praktyczna. I to jest jej główne zadanie, tak? Dlatego o, będę mógł sobie tutaj usiąść i swobodnie stąd wyjść, a jak będzie trzeba wejść, to też sobie swobodnie będę mógł tutaj wejść. A jakby to było zrobione z płyt tutaj na taką głębokość, no to już by to utrudniało. Tym bardziej, że tutaj, w tym miejscu dokładnie, o, tutaj będzie baniak stał z wodą. Czyli będzie przyczepiony jakoś go tutaj oprę. Taki 30-litrowy, myślę, powinien mi wystarczyć. I on będzie podłączony taką rurką tutaj do kranu. Tego zlewu tutaj co jest. No tutaj ten kranik jest z pompką, taki podłączany na 12 V, także tam go <clears throat> podłączę. No i tyle tej roboty na dzisiaj.